Cześć, cześć, dzień dobry, dzień dobry. Witam Was bardzo, bardzo serdecznie na moim kanale Picka a Card. Czego nie wiesz, a powinnaś, powinieneś, masz usłyszeć na temat miłości. Będą tutaj informacje dotyczące o Twoich największych jakby możliwościach, aspektach, co możesz zrobić, jakie masz zadanie do wykonania, aby tę miłość zagościć w swoim sercu. Zatem jeżeli jesteś osobą, która poszukuje miłości, być może jesteś osobą, która ma problem w historiach emocjonalnych, w związku, to też ten filmik jest dla Ciebie. Będą trzy grupy kart. Możecie już w tym momencie sobie pomyśleć, która grupa kart, zanim zobaczycie je na stole, chcecie wybrać. Zanim do tego przejdę, przedstawię się osobom, które pierwszy raz są na kanale. Jestem tarocistką Agiatis, mam na imię Magdalena, pracuję z kartami tarota, numerologię, karty anielskie, rytuały również nie są mi obce. Więcej informacji o mnie na dole w opisie filmu znajdziecie. Na dole też powinna być czasówka w odniesieniu do pierwszej, drugiej bądź też trzeciej grupy kart. Moi drodzy, możliwość jest na kanale zobaczenia horoskopów, właśnie picka a Card, nauki tarota, waszych pytań, moich odpowiedzi. Tutaj kilka filmików Wam przedstawię. Zapraszam Was bardzo serdecznie do zerknięcia. Cóż jeszcze? Tutaj macie informacje na temat kursu tarota w formie wideo. Jeżeli macie ochotę wykupić dostęp, to zapraszam. Również jest możliwość nauki indywidualnej właśnie kursu tarota. A również możecie umawiać się na indywidualne sesje z kartami, czy to online, czy też osobiście. Zatem zapraszam Was bardzo serdecznie. Jestem również na TikToku, na Facebooku, na Instagramie. Tam różnego rodzaju są treści. Jeśli Was to zainteresowało, na dole odnośniki, zapraszam. A teraz, żeby nie przeciągać, mamy trzy grupy kart. Pierwszą, drugą, bądź też trzecią. Wybierz jedną z nich, tę, którą wybierzesz, będzie właśnie wskazówką, podpowiedzią na temat właśnie historii miłosnych dla Ciebie. To, w czym jesteś mocny, to, co Ci pomoże, to nad czym warto, żebyście popracowali, być może w kulejącej właśnie teraz relacji, co macie do zrobienia, no i czego możecie się finalnie spodziewać. No to tak, raz, dwa lub trzy. Jeśli wybraliście kartę numer 1, to tutaj macie wskazówki, podpowiedzi dla Was. I teraz tak.
Karta Króla Kielichów jest kartą, która mówi o tym, że jesteście osobami, które są empatycznymi, wrażliwymi i potrzebujecie mądrej też tak zwanej historii emocjonalnej, która będzie skierowana przede wszystkim też na Wasze potrzeby, ale i Wy te potrzeby również umiecie zapełnić drugiej osoby. I teraz tak, jeżeli jesteście osobami samotnymi, to co ta karta chce Wam przekazać? To, żebyście kierowali się na osoby, które już na pierwszym momencie są z Wami zgodne. To, że ktoś pasuje Wam stylem obycia, być może wizualnie, ale również to, jakie wartości niosą. Natomiast jeżeli jesteście w relacji już partnerskiej, zwróćcie uwagę, czy nie porównujecie kogoś właśnie do innej osoby, żeby tutaj tego właśnie też nie robić. Ale waszym atutem w historiach relacji są to, co możecie wnieść, jakie uczucia wobec właśnie drugiej osoby. To, co może Wam pomóc, As kielichów. As kielichów jest kartą, która mówi o tym, że jeśli będziecie szli w zgodzie ze sobą i w emocjach nie realizowali niczego wbrew sobie, ale też i będziecie szukać tej prawdy w historiach emocjonalnych, to one do Was przyjdą. Natomiast jeżeli jesteście w relacji, to karta Asa kielichów mówi o tym, żeby pokazywać te emocje, a czuć, pokazywać i funkcjonować w zgodzie ze sobą. To, co jest do przepracowania, koło fortuny, decyzyjność. Koło fortuny bardzo często mówi o tym, że mamy do przepracowania chwiejność emocjonalną w decyzjach, czyli to, że jesteśmy empatyczni, to, że idziemy w zgodzie, to jak najbardziej jest na tak. Natomiast tu warto było popracować nad tak zwaną systematyką w historiach decyzji emocjonalnych. To, co macie do zrobienia, jest karta pokazana tutaj, żeby nauczyć się tego, że druga strona też potrzebuje tak zwanej przestrzeni i żeby pozwolić tej drugiej stronie na tak zwaną przestrzeń osobistą, żeby nie naciskać, żeby nie próbować robić niczego właśnie wbrew również tej drugiej osobie, ale również i wbrew Wam. I karta wynikowa jest siódemka kielichów, to może dać Wam spełnienie pragnień, emocji. I teraz tak, karta Króla Kielichów, to co macie w najsilniejszym aspekcie, wasze emocje, to ile możecie dać, to w którą stronę chcecie, żeby ta relacja zmierzała, czy też to kogo szukacie, tak? I teraz tak, teraz zróbmy moment, w którym osoby szukają miłości, żeby to pogodzić. Osoby szukające, pokazujcie to, jakie piękno w sobie nosicie.
Ukierunkowujcie swoje też działania na osoby, które myślą i czują podobnie. As kielichów mówi o tym, że tutaj to, jak Wy się prezentujecie na płaszczyźnie emocji, pasja Wasza będzie też takim owocem, dawała Wam owoce przyciągnięcia właśnie osoby do tejże relacji. Koło fortuny popracujcie nad tak zwaną chwiejnością decyzji, że raz tak, raz tak, a być może nieumiejętność ukonkretyzowania tego, czego tak naprawdę potrzebujecie, zwróćcie na to uwagę, tak? To, co jest do zrobienia, przede wszystkim tego, żeby nie robić niczego wbrew sobie, ale i uszanować tak zwaną przestrzeń drugiej strony, czyli nie zagarniać wszystkiego, tylko uszanować też tą przestrzeń. Karta siły jest kartą, która mówi o tym, że nic na siłę. Karta pustelnika jest kartą też, pewne rzeczy muszą się wydarzyć w odpowiednim momencie. Dojrzałość emocjonalna musi do Ciebie przyjść, aby to spełnienie marzeń do Ciebie przyszło. Zatem jest to możliwe. Zrób to dla siebie. Teraz, jeżeli jesteście w relacji i macie tak zwaną kulejącą jakąś historię, to karty pokazują, zastanów się, czy tutaj do kogoś tej osoby nie porównujesz. Karty pokazują tutaj, że głębokie uczucie i taka szczerość emocjonalna tutaj będzie mocno pomocna. Natomiast karta Koła Fortuny mówi o tym, że tutaj trzeba być konsekwentnym w decyzjach, bo zmienność nastrojowa tu wcale nie będzie pomagała. Karta Pustelnik i karta Siły też mówi o tym, że tutaj warto by było zastanowić się nad tym, czy nie robimy czegoś wbrew drugiej osobie i przemyślmy to. I siódemka kielichów, nie budujcie sobie wizerunku tej osoby w swojej głowie, bo on nie do końca jest taki, jaki gdzieś tam jest faktyczny, żeby później nie było rozczarowań. To jest podpowiedź, wskazówka dla osób, które wybrały pierwszą grupę kart. Osoby, które wybrały drugą grupę kart, jak to wygląda? Arcykapłanka. Karty pokazują tutaj, teraz będę mówiła dla osób, które szukają miłości. Karta arcykapłanki, korzystajcie też z własnej intuicji, ale bądźcie też tajemnicą, tajemniczą, pozwólcie się odkrywać powoli. To, co jest pomocne, to, że możecie, umiecie, bądź warto, żebyście umieli podejść do każdej historii z tak zwaną czystą kartą. To jest pomocne, tak? To, co jest do przepracowania, karta wisielca. Odwracanie kota ogonem, ale też trzeba zwrócić uwagę na to, czy umiecie się postawić po stronie drugiej. Wisielec jest zamianą ról i tutaj możecie nie umieć się postawić po tej drugiej stronie. Być może pewne rzeczy nie realizują się w czasie, w którym byście chcieli, możecie chcieć pewne rzeczy też przyspieszać. Zatem spójrz na historie emocjonalne z innej perspektywy, bo na ten moment karty pokazują, że możesz tego nie potrafić.
To, co masz do zrobienia. Dwójka pentakli jest kartą, która mówi o tym, naucz się kompromisu. I karta trójka pentakli mówi o tym, kompromis będzie wzmacniającym trybem i dającym tak zwane lepsze, nazwijmy to, efekty, czyli możesz znaleźć wartościową osobę do relacji. Dzięki temu spotkasz osobę, która myśli, czuje i taką zwaną symbiozę. Zatem taka jest podpowiedź dla osób, które szukają relacji miłości. Dla osób, które są w relacji kulejącej, być może ktoś pojawia się i znika. To jest dla Was teraz jakby informacja. Karta arcykapłanki mówi o tym, że tutaj też trzeba zastanowić się, czy historia tak zwanej ukrytej relacji Ci pasuje. Czy chcesz w taką konfigurację też wchodzić. Karta arcykapłanki też mówi o tym, intuicja ma Twoja moc, zatem z niej korzystaj. Karta głupca mówi o tym, żebyście tutaj dawali sobie tak zwaną szansę na nowe. Czysta karta będzie pomocna. Tutaj na słabszy możecie odwracać kota ogonem, nie przerzucajcie się winą, a bo ty teraz ty, a ty, a ty, żeby tego też nie robić, bo karta wisielca też mówi o tym, że no ja tak czekam, czekam i zobaczę, co ta osoba zrobi. Wisielec też mówi o tym, żeby zwrócić jakby uwagę na to, jak druga strona mogła odebrać to, co ty robisz, bądź pokaż tej drugiej osobie, jak ty widzisz, jak ty słyszysz słowa, które właśnie ta osoba robi, bądź jakie są Twoje reakcje, z wyniku czego one tutaj się realizują, bo ta osoba tego po prostu nie widzi. Karty też pokazują tutaj, że tu jest też kompromis, trzeba też pogodzić dwie rzeczy w jednym momencie. I Trójka Pentakli mówi o tym, pogodzenie tych dwóch rzeczy w jednym momencie da Ci możliwość tworzenia tak zwanej wspólnoty. Zatem osoby, które są w relacji, które być może próbują coś razem składać, a elastyczność, umiejętność połączenia dwóch historii, ale również Trójka Pentakli mówi o tym, trzeba umiejętnie nauczyć się, nazwijmy to, inwestować czas, zasoby w tej relacji, aby móc uzyskać tak zwane spełnienie. Reasumując jakby cały ten rozkład dla osób, które być może są w takiej trudnej sytuacji, status skomplikowany, to tutaj jest tak, czy relacja w tak zwanym statusie skomplikowanym Ci pasuje? Karta arcykapłanki, intuicja Twoja też ma dużo Ci do przekazania. Otwórz się na nowe, dajcie czystą kartę, nie wywlekajcie czegoś i wciąż i wciąż wypominajcie, nie przeciągajcie liny. Karta Wisielca też mówi o tym, zwróć uwagę i pokaż drugą stronę.
Kompromis, elastyczność, zachowanie umiaru wskazane, żeby móc więcej zyskać, bo karta Trójki Pentakli tutaj jest kartą też inwestycji. Trzeba zainwestować właśnie w te działania, żeby uzyskać właśnie ten proces spójności. No i osoby, które wybrały trzecią grupę kart. Co wy tutaj macie? Karta Trójki Kielichów. Karta Trójki Kielichów mówi o tym, że możecie być osobami, i teraz jest to dla osób wolnych, które szukają relacji. Trójka Kielichów jest karta, która mówi o tym, że jesteście najprawdopodobniej osobami, które da się lubić. Być może jesteście osobami towarzyskimi, ale również umiecie się odnaleźć w grupie osób, tak? Na tej zasadzie. Karta dziewiątki buław w strukturach mocnych jakby aspektów. Jesteście konsekwentni, systematyczni. Zatem wykorzystajcie tą swoją mocną stronę. To, co macie do przepracowania, no właśnie. Jesteście osobami towarzyskimi, być może lubicie ludzi wokół, być może jest to aspekt, który mówi o tym, że lubicie czuć się dowartościowywani w historiach relacji, ale również i wy umiecie docenić wkład osoby, z którą gdzieś tam funkcjonujecie na wspólnej przestrzeni. Tutaj jest też pomocne, bądźcie konsekwentni, systematycznie, to Wam pomoże. Wytrwajcie w swoich postanowieniach emocjonalnych. Karta Asa Mieczy jest kartą tutaj najsłabszego czynnika, która mówi o tym, że poprawić trzeba komunikację bądź uważać na tak zwane riposty, bo mogą one gdzieś tam nie do końca być rozumiane przez wszystkich, tak? To, co macie do zrobienia, karta Maga z ósemką buław. Po pierwsze, pracować nad tym, aby... I tu jest znowu komunikacja, przekaz wiadomości, przekaz informacji. Ósemka buław jest kartą wiadomości, a mag również zasoby informacyjne. Jeżeli jesteś osobą samotną i chcesz czuć się, że dostajesz też tą uwagę, to poważne potraktowanie, żebyś gdzieś tam, że ty się nie bawisz czyimiś uczuciami i tego właśnie mi tu brakowało. To jest twój najsilniejszy aspekt. Nie bawisz się cudzymi emocjami i nie chcesz, żeby się bawiono twoimi. Bądź konsekwentny, konsekwentna, systematyczna, a popracuj też nad formą być może wymowy, komunikacji, sposobu. Natomiast karta Maga z ósemką buław to, co trzeba zrobić. Trzeba Uczyć się komunikacji, ale również zastosuj afirmację, manifestację, aby pewne rzeczy mogły się tutaj rysować. Karta Maga też jest osobą wykwalifikowaną, zatem jeżeli szukasz też historii emocjonalnej, to może warto by było skorzystać również ze wskazówek podpowiedzi osoby wykwalifikowanej. A taka jest tu podpowiedź i dzięki czemu jest dziewiątka kielichów. Dziewiątka kielichów nie będziesz musiał, nie będziesz musiała jakby funkcjonować w relacjach pod kogoś, czyli no dla dobra ogółu gdzieś tam funkcjonuje, bo może być też tak, że w relacjach mogło ci się trafiać takie historie, które żyłeś nie swoim życiem, bo wypadało, bo trzeba było i tak dalej. Natomiast tak, jeżeli jesteś osobą wolną, to co możesz usłyszeć, wiadomość dla ciebie, to przede wszystkim twoją mocną stroną jest to, nie bawisz się niczyimi uczuciami. Trójka kielichów, być może jesteś osobą lubianą, jeżeli już ktoś cię pozna. Karta dziewiątki buław jest to pomocna, konsekwencja będzie pomocna, systematyka, as mieczy, najsłabsza komunikacja, a bądź ktoś ma, nazwijmy to, jakby inny poziom, jest na innym poziomie jakby emocjonalnym niż ty. Zwróć uwagę na to, żeby gdzieś tam ten poziom emocji, inteligencji emocjonalnej był na równym poziomie. Karta Maga z ósemką buław, afirmacje, manifestacje mogą Ci w tym pomóc, ale również pomoc ze wskazówek osoby wykwalifikowanej w aspekcie emocji. To może być, nie wiem, historia związana z biurem matrymonialnym, być może ktoś, kto zna się na rzeczy, będzie umiał Ci przekazać ważne informacje. Właśnie może teraz otrzymujesz te ważne informacje. I dziewiątka kielichów jest kartą, która mówi o tym, żeby nie robić więcej w historiach emocjonalnych niż to, na co Cię stać, na ile Cię stać. To jest tak, nie rób więcej niż Twoje wewnętrzne ja Ci na to pozwala, żeby nie czuć się później wykorzystywanym. Zatem jeżeli jesteś osobą samotną, to masz wskazówki, podpowiedzi, co możesz zrobić, aby historia emocjonalna w zgodzie z Tobą i pod Ciebie mogła mieć miejsce. Jeżeli chodzi o osoby, które są w kulejących relacjach, status skomplikowany, karty pokazują tutaj, żebyś się ceniła, cenił, żebyście się cenili w tej relacji, żebyście też dotrzymywali słowa, a popracowali nad formą komunikacji. Może potrzebna będzie Wam tak zwana, nazwijmy to, jakaś grupa wsparcia bądź terapia, aby nie zgadywać, co druga strona potrzebuje i nie uszczęśliwiać, bo możecie uważać, bądź ktoś uważa, że coś dla Was jest lepsze. Wskazówki, podpowiedzi dla Was z tej grupy kart. Zatem, moi drodzy, dziękuję Wam bardzo serdecznie. Talia kart, której użyłam, to Tarot Krainy Cieni. Rozkład, który jest tutaj zastosowany, również jest z tej książeczki. Ja go troszeczkę pod siebie przekonwertowałam, bo on tutaj mówi o spełnianiu marzeń, a ja ten rozkład podciągnęłam pod historie właśnie emocjonalne. Zatem tyle dzisiaj ode mnie. Do zobaczenia, <laughs> do usłyszenia, mam nadzieję już wkrótce. Całuję, pa pa. C'est bon, c'est bon i do.